Między niebem a piekłem, wśród słynnych bezdroży, które lotem starannie pomija Duch Boży, stoi karczma, gdzie widma umarłych kowbojów święcą triumf swych szałów pijackich i znojów. Skąpiec, co brąz ostatnie połknął ametysty, znajdzie tu za dwa grosze nocleg wiekuisty i zbrodniarz, co w błysk noża zachował swą wiarę, zdoła tutaj niejedną nadybać ofiarę. I nierządnica sennym wabiąca pachnidłem.
Znajdujemy się na terenie Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rozdrażewie. Za chwilę rozpocznie się drugi piknik astronomiczny. W ubiegłym roku, piątego sierpnia, odbył się pierwszy piknik astronomiczny na tym terenie również. Został on wymyślony podczas zajęć teatralnych, które były prowadzone w ramach projektu Wielkopolska Rewolucja. Piknik udał się w ubiegłym roku niesamowicie. Wszyscy byli bardzo zadowoleni i, i była taka e, e, oczekiwanie całego społeczeństwa, żeby to powtórzyć. E, w tym roku niestety, jak widać, nie za bardzo dopisuje nam pogoda. Prawdopodobnie obserwacje się nie odbędą, bo jest bardzo dużo chmur, ale dzięki dotacji z Urzędu Wojewódzkiego gwiazdy będziemy obserwować i mogli posłuchać na scenie. W tym roku mamy tu niebywałą okazję posłuchać duetu Abzu. Duet Abzu gra muzykę taką nietypową, elektroniczną.
Jest to zespół z, z gatunku takich muzyki niezbyt popularnej. Mamy nadzieję, że spodoba się tutaj naszym mieszkańcom. Drugim zespołem, który wystąpi, to jest zespół Bujambi. Myślę, że tutaj wśród naszych lokalnych melomanów bardzo dobrze znany. I sądzę, że, że dzięki temu, że, że mamy te dwa zespoły i wiele innych jeszcze bardzo e, dużo ciekawostek, e, frekwencja jednak nam dopisze w tym roku. Wyjątkową atrakcją też tego, wyda- tego wydarzenia, naszego drugiego pikniku jest to, że z Warszawy przyjechał do nas Wojtek Ziemilski i Roman Pawłowski. To jest reżyser i dramaturg, który w ubiegłym roku z nami prowadził kosmologię rozdrażewską. Także zapraszamy. <laughs> Może panowie wypowiedzą się troszeczkę na, nasz, na temat naszych pikników.
Dzień dobry. No, ogromnie się cieszymy, że tu jesteśmy ponownie. Sądzę, że to jest e, dowód przyjaźni, jaka e, między nami zaistniała podczas całego zeszłorocznego procesu. No i pokazuje, że jak ludzie coś razem robią, to można różne piękne rzeczy stworzyć.
Łączyć to fantastyczne, że po przedstawieniu, po pracy artystycznej zostały efekty społeczne, że możemy e, patrzeć, jak e, e, ludzie z Rozdrażewa i z innych miejscowości ciągle interesują się astronomią i znajdują pretekst, żeby się spotkać. Myślę, że to jest w ogóle wspaniałe, że teatr rozwija relacje między ludźmi. Więc gratuluję, Alu, bo to twoja również zasługa.
E, Wojtek Ziemilski.
Roman, Roman Pawłowski, jestem dramaturgiem.
Zbladła twarz Don Juana, gdy w ulicznym mroku spotkał swój własny pogrzeb i przynaglił kroku i zatracił różnicę między ciałem duchu a tym drugim, co legło w trumiennym zaduchu. Czuł tożsamość obojga, orszak szedł pośpiesznie, a jemu się zdawało, że w miejscu tkwi śmiesznie, czekał, aż uśnie w Bogu.
Lecz stwierdził naocznie, że Bóg nie jest noclegiem i że już nie spocznie. Zbladła twarz Don Juana, gdy w ulicznym mroku spotkał swój własny pogrzeb i przy nagłym kroku pogardą na śmiertelne odpowiadał dreszcze, świstem wiecznym szeptano, ale nie spał jeszcze, szedł coraz bezpowrotniej. W bezgodnym rozpędzie świstem wiecznym snu nie ma i nigdy nie będzie. Zbladła twarz Don Juana, gdy w ulicznym mroku spotkał swój własny pogrzeb i przy nagłym kroku szczęśliwy już nie cierpi, tak mówiono wkoło, a on w świat trosk mogilnych kroczył niewesoło, w świat, gdzie pierwszą udą jest ostatnie tchnienie i zaczęło się nowe, nieznane cierpienie.
Dzwony jeszcze dzwoniły, nie słuchał ich wcale. Ci ludzie dotąd żyli, minął ich niedbale, czczość dzwonów i daremność. Zrozumiał pogrzebu i zmarłych i
Tydzień termin zgłaszania wypieków. Każdy wypiek ma swój numer, także zapraszam za chwilę komisję do próbowania i do pracy nad werdyktem, myślę, że trudnym. Proszę przygotować kocyki, ponieważ komisja kocykowa będzie pracowała trochę dłużej, ponieważ widzę, że jakieś efekty świetne są przy niektórych kocykach. Także zapraszam.
Saturna z jego pierścieniami i księżycami. Będziemy próbowali je identyfikować. Tu prowadzącym jest kolega Andrzej Woźniak i kolega Łukasz Gęstwa z naszego oddziału P T M A. Drugi punkt to było kilkuminutowy przelot Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, obserwacja od około dwudziestej pierwszej trzydzieści, wizualne i fotograficzne. Prowadzącym jest kolega Zdzisław Pauter, również z Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii z Rozdrażewa. Dalej, punkt trzeci, to są obserwacje meteorów z roju Perseidów. Konkurs na zliczanie meteorów metodą obserwacji w gwiazdę czy na kocyku, zależy jakby to zwał, to pokażę później. Opis obserwacji będzie na laptopie w wykonaniu tu kolegi Jacka Włodarczyka też. Możemy obserwować trójkąt letni, który tu widzimy, Deneba, Wegę i Altaira, widoczny w części południowej na prawdziwym niebie.
Przy bardzo różnych odległościach od nas. Jeśli chodzi o obserwacje
Ale ja będę rakietą! Ale ja sobie trochę pochodzę. Ja będę rakietą! Rakieta wystartowała! Rakieta! Rakieta!
W gospodzie koło rzeczki.
Przyszedł podróżny i woła. Lecz zaraz potem podbiegła śmierć, podbiegiem jeszcze lżejszym. Podróżny spełnił podróżny kielich do dna i już nie mówił z nikim. Widząc, że druga się Czemu leciał tak nisko ten anioł, ten duch, sięgający piersiami skoszonego siana? Wiatr rozgarniał skrzydeł świeżący się puch, a od kurzu miał ciemne, jak burzy kolana.